Rozstanie rodziców. W małym przedszkolnym miasteczku, otoczonym łąkami i lasami, mieszkały sobie bliźnięta Zosia i Kuba. Bardzo się kochali i oczywiście psocili sobie od czasu do czasu, jak na normalne rodzeństwo przystało. Poza tym byli nierozłączni. Razem budowali zamki z klocków, rysowali tęczę palcami zamoczonymi w farby. Razem biegali w deszczu po kałużach, razem robili zupę z błota i trawy na placu zabaw. A wieczorami również razem słuchali bajek czytanych przez mamę lub tatę. Ale ostatnio coś się zmieniło. Coś było inaczej w domu. Mama i tata coraz częściej rozmawiali cicho, z poważnymi minami. Mama ostatnio płakała, a Zosia zauważyła, że tata zaczął spać w innym pokoju. Kuba pytał czasem, dlaczego mama i tata już się nie śmieją? Ale nikt nie dawał jasnej odpowiedzi. Rodzice unikali odpowiedzi. Pewnego dnia w przedszkolu dzieci usłyszały o zielonym drzewie, które było wszechwiedzące i podobno potrafiło rozwiązywać trudne pytania i zagadki zadawane od dzieci. Może pomoże nam zrozumieć, co się dzieje? Zaproponowała Zosia. Kuba skinął głową. I tak zaczęła się ich przygoda. Droga do zielonego drzewa prowadziła przez zaczarowany las. Pierwszym, kogo spotkali, była pani Sowa. Była bardzo mądra, jak to sowa, i nosiła okulary. Witajcie, Zosiu i Kubo. Widzę, że macie coś na sercu. Wasze miny są smutne, powiedziała. Zosia opowiedziała o tym, jak mama i tata przestali się śmiać, również o łzach mamy. A Kuba dodał, że boi się, że to jego wina, bo ostatnio rozlał sok na dywan. Pani Sowa zamyśliła się i powiedziała. Usiądźcie, kochani. Dzieci, rodzice czasem mają swoje sprawy, które nie zawsze są związane z wami. Mają swoje sprawy, sprawy dorosłych, które w żaden sposób nie dotyczą dzieci. To nie wasza wina. Czasem dorosłym trudno się dogadać, ale to nie znaczy, że przestali was kochać. Idźcie dalej. Zielone drzewo na pewno pomoże wam lepiej to zrozumieć.
Dzieci wędrowały dalej i dotarły do mostu smutków. Był to długi most nad rzeką pełną małych, szarych chmurek. Żeby przejść dalej, musicie zostawić tu swoje smutki, powiedział most. Zosia spojrzała na Kubę i powiedziała: Smutno mi, bo boję się, że już nigdy nie będziemy razem w domu wszyscy troje. Kuba dodał: A ja boję się, że mama albo tata przestaną mnie kochać. Most zamruczał cicho. To normalne, że się boicie. Emocje, które odczuwacie, są całkowicie zdrowe. Wszyscy je czasem przeżywają. Radość, ale i smutek, zaskoczenie, oczekiwanie, gniew, strach. Jest ich całe mnóstwo i nie ma dobrych i złych uczuć. Są one bardzo różne, jak smaki lodów. Nie wszystkie lubicie i chcecie, ale one są. Pamiętajcie, miłość rodziców do dzieci nie znika nigdy, nawet jeśli są daleko od siebie lub mieszkają osobno. Możecie przejść. W końcu dotarli do zielonego drzewa. Było ogromne, z liśćmi, które migotały jak gwiazdy. Pień drzewa był gruby i pokryty miękkim mchem, a jego korzenie rozciągały się daleko w ziemię, jakby obejmowały cały świat. Gdy dzieci podeszły bliżej, zauważyły, że liście szeptały między sobą, wydając dźwięki przypominające melodię. Wśród gałęzi tańczyły świetliki, tworząc małe jasne kręgi. Drzewo wydawało się żywe i pełne ciepła, jakby rozumiało wszystkie uczucia, które nosiły w sobie dzieci. W jego koronie siedział mały elf. Witajcie, Zosiu i Kubo, powiedział. Słyszałem, że poszukujecie odpowiedzi na męczące was pytanie. Zosia i Kuba opowiedzieli o swoich obawach. Elf uśmiechnął się łagodnie i powiedział: Kiedy rodzice się rozstają, to nie dlatego, że przestali kochać was. To nie ma nic wspólnego z wami. Czasem dorosłym lepiej jest mieszkać osobno, ale ich serca zawsze będą wasze. To trochę tak, jak wtedy, gdy rodzice są w pracy lub na wyjeździe. Wówczas równie mocno was kochają, a nawet bardziej, ponieważ tęsknią. Zawsze was kochają. Jesteście dla nich najważniejsi.
Możecie mieć dwa domy, a w każdym z nich będzie miejsce dla waszej miłości i radości. Dzieci zamyśliły się. Ale co, jeśli nadal będziemy smutni? Zapytała Zosia. Elf odparł. To normalne, że czasem będziecie smutni. Smutek to emocja, która mówi nam, że coś ważnego się zmieniło. Można go poczuć, pozwolić mu być, ale warto też podzielić się nim z kimś bliskim. Kiedy mówicie o swoich uczuciach, one stają się lżejsze, a osoby, które was kochają, mogą lepiej was zrozumieć. Elf spojrzał na dzieci i dodał: Pamiętajcie, że smutek nie trwa wiecznie. Nawet jeśli teraz jest wam trudno, z czasem pojawią się dni pełne radości. A jeśli kiedyś poczujecie, że smutek jest zbyt duży, możecie wrócić tutaj albo porozmawiać z mamą, tatą, babcią, dziadkiem czy przyjacielem. Jesteście otoczeni miłością, nawet jeśli czasem jej nie widać od razu. Droga powrotna Zosi i Kuby była równie niezwykła, jak ich przygoda. Las, przez który przechodzili, wyglądał teraz inaczej. Jakby jaśniejszy, bardziej przyjazny. Promienie słońca przedzierały się przez liście, rzucając na ziemię świetliste wzory. Śpiew ptaków brzmiał teraz wesoło, a wiatr szeptał cicho, jakby chciał dodać dzieciom otuchy. Po drodze spotkali panią Sowę, która siedziała na gałęzi i uśmiechnęła się do nich. Widzę, że zielone drzewo pomogło wam zrozumieć wasze uczucia, powiedziała. Pamiętajcie, że zawsze możecie tu wrócić, jeśli będziecie potrzebować wsparcia. Zosia i Kuba podziękowali jej i ruszyli dalej. Przechodząc przez most smutków, zauważyli, że szare chmurki nad rzeką zniknęły, a woda była teraz czysta i błyszcząca jak kryształ. Most zamruczał. Dobrze sobie poradziliście. Teraz wasze serca są lżejsze. Gdy dotarli do skraju lasu, zobaczyli swoje przedszkole i domy w oddali. Kuba spojrzał na Zosię i powiedział: Chyba już mniej się boję. Zosia uśmiechnęła się. Ja też. Wiem, że mama i tata nas kochają, nawet jeśli teraz będzie trochę inaczej.
Kiedy wrócili do domu, postanowili porozmawiać z mamą i tatą. Wieczorem usiedli razem i powiedzieli: Smucimy się, bo boimy się, że nas przestaniecie kochać. Mama rozpłakała się i przytuliła Zosię, a tata wziął Kubę na kolana. Kochani, powiedziała mama, nasza miłość do was nigdy się nie zmieni. Jesteście dla nas najważniejsi. Nawet jeśli czasem będziecie u mamy, a czasem u taty, zawsze będziemy was kochać, dodał tata. Zosia spojrzała na mamę i zapytała: Ale dlaczego nie możecie być razem, skoro nas kochacie? Mama westchnęła i odpowiedziała: Czasami dorośli mają różne potrzeby i marzenia, które trudno jest pogodzić. To nie znaczy, że rodzina przestaje istnieć. Po prostu będzie wyglądała trochę inaczej. Kuba dodał nieśmiało: Czy to znaczy, że już nigdy nie będziemy razem? Tata uśmiechnął się łagodnie i powiedział: Będziemy razem w ważnych chwilach, na przykład na twoich urodzinach, występach w przedszkolu czy innych wyjątkowych okazjach. A jeśli kiedykolwiek będziecie nas potrzebować, zawsze będziemy dla was. Zosia i Kuba spojrzeli na siebie, a potem na rodziców. Zosia powiedziała: Chcemy, żebyście byli szczęśliwi, ale chcemy też wiedzieć, że zawsze możemy na was liczyć. Mama i tata przytulili dzieci mocno. Mama powiedziała: Zawsze możecie na nas liczyć. Wasze szczęście jest dla nas najważniejsze. Zosia i Kuba poczuli, jak ciężar znika z ich serc. Wiedzieli, że czeka ich nowa przygoda, ale teraz czuli się gotowi, by ją przeżyć. A gdyby kiedyś znowu zrobiło się smutno, wiedzieli, że mogą odwiedzić zielone drzewo w swoich myślach. I tak zakończyła się ich niezwykła podróż z emocjami. Tego wieczoru Zosia i Kuba zasnęli spokojniej niż zwykle. Wiedzieli, że choć wiele się zmieni, jedno pozostanie takie samo. Miłość ich rodziców do nich. Miłość ogromna, szczera, bezinteresowna i piękna.